Oto Resort Komedii. Dziękujemy za nominację Wojtek Fiedorczuk i Shady Lady i lecimy. To jest rap. To jest rap. To jest hiperkurde rap. Rap o tym, że jest nam źle. Rap o tym, że COVID niech powie już do widzenia se. Rap o tym, że wszyscy nagrywają ten challenge i można by się z nich pośmiać. Ale my też nagrywamy ten challenge. Ale my też nagrywamy ten challenge. A tu jest żart o tym, że ostry cień mgły, bo musi ten żart w takim rapie już być. O ostrym cieniu mgły nie wspomnieć teraz w tych rapach. To jak o wysokich mówić zwierzętach i nie wspomnieć nic o żyrafach. To jest rap. To jest hiperkurde rap. Rap o tym, że źle się dzieje w państwie polskim. I że państwo ogólnie powinno być na oddziale kolskim. Ale jest dużo za duże i nie zmieści się na tej kolskiej. To jest rap. To jest hiperkurde rap. No i to jest rap. To jest hiperkurde rap. No i to jest rap. To jest hiperkurde rap. Najbardziej się nam podobało ze wszystkiego Galileo. Kim ty w ogóle jesteś, kolego? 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 Nie przypadkiem tu teraz Lego. Bo Klocuch ma ze wszystkich w Polsce najmniejsze ego. Poza nim pokazujemy wszyscy swoje twarze. Choć najważniejsze to twarze lekarze. Choć najważniejsze to twarze lekarze. Choć najważniejsze to twarze lekarze. Nominujemy Paszczę, Litosa, Kuczonogę, Psa i Gibona. Razem z resortem komedii nawiajała dla was M C Iwona.